I ten kubek czerwony. <laughs> Hello moi kochani, witam was bardzo serdecznie tutaj Hantaa, tak, to jestem ja i dzisiaj kolejny vlog książkowy, nagrywam go zaraz po poprzednim, także wiecie, dzięki temu mam w jeden piątek i w następny piątek też następnego vloga. Postaram się, żeby już za tydzień to było coś innego, żeby nie było tylko vlogów książkowych, tylko już coś innego, jakiś, jakiś materiał zmontowany, czy to będzie Stereoblitus, czy z jakiegoś wypadu, to jeszcze się zobaczy, do czegoś w końcu muszę zasiąść. Szczerze mówiąc, wolałbym najpierw zmontować jakiś, ja, jakąś podróż dokądś tam gdzieś, więc to sobie zobaczycie. Dzisiaj powrócimy do trylogii Dartha Bane'a, czyli Star Wars, uniwersum Star Wars. Słuchajcie, w tej, w tym i tam, tam u góry macie, możecie sobie kliknąć, macie tam linka do, do całej playlisty ze Star Wars The Old Republic, które sobie ogrywam i na kanale parę tych filmów jest i kolejne filmy też na pewno e, niedługo się pojawią, bo, bo mam już parę pomysłów. Macie też linkacza do mojej playlisty z vlogami książkowymi, także możecie vlogi poprzednie zobaczyć, zwłaszcza zobaczcie sobie dwie, po, dwa poprzednie vlogi, czyli yy, Darth Bane Droga Zagłady i Darth Bane Zasada Dwóch. To takie, wiecie, bardzo istotne, skoro mamy dzisiaj omawiać właśnie trzecią część z tej trylogii, Dynastię Zła. Więc polecam tamte filmy też. Yy, Dynastia Zła. Yy, tytuł troszeczkę przy... Wiecie, no dynastia, tak? Czyli, czyli jakieś kontynuowanie, kontynuowanie jakiegoś tam rodu. No w tym momencie akurat ciężko mówić o, o, o rodzie, no bo, bo oni tutaj nie, dzieci żadnych tam nie mają. Niemniej jednak yy, chodzi o kontynuowanie linii właśnie, yy, linii Lordów Sithów. Jak wiecie, Lordem Sithów tutaj jest Bane, Zannah jest jego uczennicą, ale wiecie, coraz bardziej zbliża się moment, w którym Bane powinien ustąpić miejsca Zannah, a ona powinna znaleźć sobie nowego ucznia, natomiast on nie może tak po prostu jej ustąpić. Zannah musi sobie to miejsce wywalczyć, musi w walce na życie i śmierć wywalczyć sobie tytuł Lorda Sithów i dopiero wtedy może sobie przyjąć nowego ucznia, którego będzie szkolić. Natomiast Bane zaczyna się martwić, ponieważ Zannah strasznie zwleka z tym procederem. Książka ma miejsce dziesięć lat po tym, co się wydarzyło w zasadzie dwóch, czyli tutaj właściwie w całej tej trylogii mamy tak, że pierwsza część się dzieje kiedyś tam, później mija dziesięć lat, w sensie mówię o głównych osiach fabularnych, bo tam w, w pierwszej części faktycznie mamy chyba tam mm, przestrzeń tam dwóch lat, czy coś takiego. Później jest właściwa akcja, później jest dziesięć i, i później w zasadzie dwóch, to w drodze zagłady, tak, a w zasadzie dwóch mamy początek, który jest zaraz przy Drodze Zagłady, a później mamy dziesięć lat odstępu, a mniej, mniej więcej, tak jak mówię, te dziesięcioletnie odstępy są, yy, są przyjęte, więc no słuchajcie, no Bane będzie miał już między czterdziestką a pięćdziesiątką w tym momencie, Zannah, Zannah będzie miała już koło trzydziestki, tak, w, ty, w, w tym momencie, bo ona w yy, Drodze Zagłady miała tam powiedzmy koło dziesięciu lat, czy może mniej, więc ona już jest pod trzydziestkę, a nadal nie jest Lordem Sithów, nadal nie odebrała swojego tytułu i Bane po prostu zaczyna się o to martwić, że ona tak długo zwleka i zaczyna się zastanawiać, co zrobić, żeby, żeby albo z jednej strony ją zachęcić do tego, albo z drugiej strony zrobić coś, co pozwoli mu na, nie wiem, może życie wieczne, a może trzeba po prostu poszukać innego ucznia. Bane nie odpuszcza każdej możliwości, nie odpuszcza żadnej z tych możliwości, wszystkie stara się realizować w każdym, w każdym powiedzmy tam kierunku. Mam tutaj całą taką rozpiskę, <laughs> jak to wygląda, aczkolwiek nie wiem, czy ja po prostu, wiecie, to jak to wygląda, po prostu całe takie drzewko, wypisałem tu imiona. Jest tu dużo osób, wokół których kręci się cała ta historia, znaczy jest spora garstka osób, yy, i historia się kręci tylko wo-, wo-, wokół nich od początku do końca, tak? Więc nie mamy jakichś tam urwanych wątków, yy, albo że postać, tak jak na przykład Heton, który się pojawił na chwilę i później zniknął. Yy, W, w zasadzie dwóch, tutaj mamy właściwie yy, całą tą, yy, całą tą, słuchajcie, yy, ferajnę od początku do końca. Eee, no gdzieś to jakoś tam powiem. No w każdym razie, tak jak mówię, Bane widzi, że, o przepraszam, że jego ciało zostaje po prostu już wyniszczone wraz z wiekiem, wyniszczone przez ciemną stronę mocy. Jasna strona mocy pozwala na leczenie się, tak? I ona jest taka, wiecie, dobroczynna dla organizmu też. Natomiast, co pozwala wydłużyć życie. Natomiast ciemna strona jest mocno wyniszczająca, chociaż też istnieją um, jakieś tam techniki zapewniające po prostu praktycznie życie wietrz-, wie-, wietrzne, <laughs> wieczne. Tak jak w Starej Republice mamy imperatora, który żyje przez tam kilkaset lat, bo tak, bo może, a nie jest jakimś specjalnym gatunkiem, jest po prostu człowiekiem, ale, ale może, bo coś tam sobie coś tam wynalazł. Dalej jest w ogóle najśmieszniejsze z, z The Force Awakens, z tym z tam powiedzmy ostatnią e, częścią Star Warsów, czyli tam Przebudzenie Mocy, nie mówimy jeszcze o Łotrze jeden, który jeszcze, chociaż w tym momencie może już wyszedł, nie wiem kiedy ten vlog wyjdzie, a kiedy film wychodzi. Nie, w każdym razie w Przebudzeniu Mocy e, mamy tam jakiegoś Snoke'a, ja tego nie oglądałem jeszcze do, e, tak naprawdę, więc muszę w końcu się za to zabrać. I jest domniemanie, że ten Snoke może być w ogóle wcieleniem imperatora albo samym imperatorem, który żyje przez trzy i pół tysiąca lat. Nie wiem, może jest to <laughs> właściwa teoria, nie mam pojęcia. No w każdym razie Tak jak mówię, Bane widzi, że z jego ciałem zaczyna się dziać źle i zaczyna szukać możliwości e, zrobienia, wiecie, przyspieszenia tego procesu. Z jednej strony wysyła Zana na planetę Doan. Dobrze mówię? Tak, na planetę Doan w poszukiwaniu już, kurczę, nie pamiętam czego tak naprawdę. Um, ty, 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 ty. No właśnie, kurczę, hmm. Nawet sobie to nie, nie, nie wypisałem dlaczego, ale w każdym razie wysyła ją tam na planetę Doan w jakimś tam celu. A tak naprawdę jest to przykrywka, dlatego że Bane odnalazł dzięki swojej siatce, wiecie, informatorów, kupców i tak dalej, dzięki gromadzeniu potężnej ilości artefaktów Sithów, ksiąg różnych zwojów i tak dalej, odnajduje yy, grobowiec, yy, lokalizację grobowca Dartha Undeadu. I ten Undeadu to jest dosyć takie śmieszne imię, dlatego że chodziło o undead, czyli niemartwy, czyli że wiecznie żywy, tak? Jest, a, a, ale jego imię brzmi Undeadu. No w każdym razie Darth Undeadu wynalazł specjalny rytuał, który nazywa się rytuałem, spojrzę już, rytuałem transferu esencji, pozwalającym na przeniesienie esencji własnej, czyli jakby własnej duszy, do ciała innej osoby. Co zapewnia coś w rodzaju życia wiecznego, tak? Po prostu musimy się przenosić do różnych kolejnych ciał. Może i imperator, właśnie to jest jego metoda przenoszenia się do innych ciał. Ehm, No, więc, więc to by pozwoliło mu po prostu, skoro nie może żyć wiecznie, nie może polepszyć swojego ciała, to może po prostu zmienić ciało, tak? Na jakieś inne. Taki Bane, Bane'owi właśnie pomysł do głowy wpadł. Przy okazji na Doanie dzieją się różne tam ciekawe rzeczy i e, znajduje się tam, e, znajduje się tam księżna, która nazywa się e, Serra. Serra jest, uwaga, córką Kaleba, tego uzdrowiciela z pierwszej i drugiej części. Tą dziewczynką, którą Bane, jak wam opowiadałem w pierwszej części właśnie w Drodze Zagłady, Bane, znaczy inaczej, Kaleb nie chciał się zgodzić na to, żeby pomóc Bane'owi, ale Bane, Bane zagroził, że go, wiecie, że go zabije. On mówi, nieważne, nie obchodzi mnie to, ale Bane odnalazł jego córkę. Powiedział, że zabije tą jego córkę i wtedy Kaleb się dopiero zgodził. I teraz właśnie ta córka, no, dowiaduje się o śmierci Kaleba, o śmierci swojego ojca. Ehm, dowiaduje się o śmierci swojego ojca, więc to jest troszeczkę mały spoiler do drugiej części, ale no chyba warto się, znaczy można było się tego domyślić, zachęcałem was do, do główkowania nad tym. Yy, dowiaduje się o śmierci swojego ojca. Ponadto yy, ona jest księżną yy, na Doan, yy, natomiast jest księżną z tego powodu, że książę się z nią ożenił, tylko że książę został zabity. Więc ona teraz szuka takiej personalnej zemsty za śmierć swojego męża i za śmierć swojego ojca, tak? Wszystkie tropy prowadzą ją do Bane'a, chociaż Bane nie miał nic wspólnego ze śmiercią jej męża, ale to nie ma, nie ma tutaj znaczenia. Przede wszystkim chce się zemścić za właśnie za swojego ojca i przy tym wykorzystuje swoje wpływy. Towarzyszy jej Lucja. Lucja to jest ta dziewczyna, o której wam mówiłem, która w Mrocznych Wędrowcach towarzyszyła razem z, t, służyła, przepraszam, razem z Bane'em, zanim Bane jeszcze został Sithem. Pamiętacie, jak wam opowiadałem, że to jest istotna postać w trzeciej części? Lucja jest z jednej strony ochroniarzem Serry, z drugiej strony przyjaciółką Serry, która jej, wiecie, doradza i robi wszystko za nią. E, znaczy, tak, wiecie, pomaga jej z ukrycia, tak to, tak to sobie nazwijmy. I, yy, i to nas prowadzi do następnej postaci, <laughs> wiem, że dużo tej postaci tu będzie, yy, do następnej postaci, postaci łowczyni. Nie pamiętam, jakiej ona jest rasy, bo sobie chyba nie, nie wypisałem niestety. W każdym razie yy, łowczyni jest to po prostu bounty hunter, yy, czyli, czyli łowca nagród. Znaczy nie do końca łowca nagród. Yy, ona przyjmuje po prostu takie zlecenia troszeczkę nie do końca możliwe do, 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 do wykonania. Yy, łącznie z tym, że była w stanie zabić Jedi. A jak była w stanie zabić Jedi, to znaczy, że ma potencjał mocy, bo inaczej by po prostu nie była w stanie tego zrobić. No Jedi może praktycznie zabić tylko ktoś, kto ma jakiś potencjał mocy w sobie. Yy, więc yy, znowu po raz kolejny łowczyni yy, po pierwszym wynajęciu jest wynajęta po raz drugi przez Lucję, dlatego żeby właśnie znaleźć i sprowadzić Bane'a. Yy, W tym momencie, w tym momencie Zannah jest wysłana na Doan, mija się z, z tymi ludźmi i spotyka jeszcze jakiegoś tam innego gościa, którego można przyporządkować do klasy smuggler, czyli jakiś taki, wiecie, przemytnik i tak dalej. Bounty Hunter połączony z przemytnikiem, który, wiecie, generalnie gromadzi bogactwo. No i Zannah błędnie dostrzega w nim jakiś tam potencjał, że może coś tam, bo, bo generalnie on jest chyba byłym Jedi, tak mi się wydaje, który zaczął stwierdzić, że po prostu Jedi jest nie dla niego, to on se woli bogactwo gromadzić i mieć wszystko w dupie, a nie jakieś tam, wiecie, teologiczne, czy, czy jak to tam nazwać, inne wartości. Więc on stroni od tego, natomiast Zannah mówi, o, masz potencjał, ja z ciebie zrobię swojego ucznia, jak już zostanę mistrzynią, i zdradza mu całą, całą zasadę dwóch i to, że ona ma, że ona jest uczennicą, że ma mistrza i tak dalej, i tak dalej. On mówi, spoko, spoko. Generalnie jest to wymijająca absolutnie y, odpowiedź od niego, ale ona uważa, że no chyba znalazła, chyba znalazła ucznia. Bane to zaplanował na pewno, bo Bane jest taki mądry. I właśnie tutaj trafiamy Do punktu, dlaczego Zannah zwlekała z zabiciem Bane'a. Ona nie czuła się na siłach. Ona nie czuła, że ma taką moc, że ma taką wiedzę przede wszystkim, żeby dorównać Bane'owi. Wiedziała, że go po prostu nie zabije. Eee... Z drugiej strony też wiedziała, że nie może liczyć na pomoc tego, tego nowego swojego ucznia, który nazywał się Seth Harf, eee, bo ona musi go sama zabić i to też mu powiedziałam. Ona musi sama zabić Bane'a i wtedy, wtedy objąć ten. A jeżeli ona nie przeżyje tego, no to Seth będzie miał okazję zostać nowym uczniem Bane'a, nie? Więc ona powiedzmy powie Bane'owi, hej, jakbym to ja przegrała, to tu masz takiego gościa, on ma potencjał i może się nadać na, na kolejnego ucznia. Aczkolwiek według mnie absolutnie nie. Absolutnie Seth był mega nietrafionym wyborem, od samego początku to wiedziałem i właściwie widać to później na samym końcu. Co, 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 po prostu jak on się zachował? No po prostu uciekł, <laughs> tak jak zwyczajny rasowy tchórz. No jeszcze patrzę, czy mamy tutaj kogoś. Nie, właściwie to tyle. No widzę, że ten, ten książę nazywał się Gerran. Czy on, nie wiem, czy on nie zginął przez przypadek czasem, czy... Nie, ona... Aha, pierwsze zlecenie łowczyni było, żeby pomścić zabójstwo Gerrana, a, a ten gość umarł dlatego, że ktoś tam przygotował jakiś zamach na niego. Dobra, mniejsza z tym. Nie jest to akurat istotne. Patrzę jeszcze, co tutaj możemy... Yy, co tutaj możemy powiedzieć dalej. No w każdym razie Bane podróżuje do tego grobowca Undeadu, wraca sobie do swojego domostwa, generalnie na jakiejś tam planecie, na której nie pamiętam. Nie ma to akurat bardzo dużego znaczenia. Bane stworzył sobie, wiecie, ogromną willę, bo zgromadził tą fortunę, stwierdził dość pierdzielania się tego, dość życia w takie nędzy. Budujemy sobie tu willę normalnie i będziemy tam mieszkać, będziemy mieć swoją bibliotekę, wszystko będzie zajebiście. No i mają taką ogromną willę, Bane sobie tam wraca i coś czuje, że jest nie tak. Okej, wybaczcie moi kochani, że przez chwilę nie było obrazu, nie wiem kiedy zniknął, dlatego że patrzę cały czas, wiecie, w światło lampy i po prostu nie widzę tutaj na, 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 na wskaźniku. Jeżeli znikło, to ja podrzucę wam jakieś obrazki po prostu z, ze Star Warsów. Wybaczcie, ale moja morda tu akurat nie jest bardzo ko- konieczna, dlatego nie będę wracał i patrzył, ile tam mi uciekło materiału. Nieważne. Wracając do historii, yy, tak jak mówiłem, Bane wraca z, z sukcesem właściwie z tego grobowca Dartha Undeadu, poznał tajniki esencji mocy, esencji, przepraszam, transferu esencji, <laughs> myli mi się już wszystko, transferu esencji yy, i wie, jak przenieść swoją duszę, czy swoją tam esencję, jak to zwać, jak zwał, tak zwał, niech będzie dusza, swoją duszę do innego ciała. Natomiast, wiecie, wraca sukcesywnie do swojej willi, dlatego że wybudował zajebistą, ogromną willę dla siebie i Darth Zana, gdzie po prostu, wiecie, żyli sobie w dostatku i tak dalej, bo Bane skompletował naprawdę ogromny, ogromny budżet przez te dwadzieścia lat, yy, ogromne bogactwo i po prostu podają się jako rodzeństwo kupców, jakiś tam czegoś tam i powiedzmy, że to przechodzi, więc nikt tam nic nie podejrzewa. Plus wiecie, mają tam, wiecie, łapuwa za łapówą i, i nikt się tym nie specjalnie interesuje, co oni tam robią u siebie. W każdym razie wraca do swojego domu i tam zastaje właśnie oddział, w skład którego wchodzi właśnie wspomniana wcześniej łowczyni. I Bane pod naporem tylu osób i łowczyni, która jest mega uzdolniona, zostaje schwytany. Zostaje schwytany, chwilę później przylatuje na tą planetę właśnie Zana razem z tym nowym swoim kolegą Setem. Przylatują, patrzą, o kurczę, była walka, gdzie ten koleś jest? O nie, nie ma mojego mistrza. A ona już była gotowa generalnie na walkę z nim, ona chciała właśnie z nim walczyć, żeby go zabić. No i jakimś tam sposobem dowiaduje się, że, że Bane został zabrany na Doana, czyli na tą planetę właśnie, gdzie, gdzie księżna Sera sobie tam żyje i, i, i tak dalej. Czy oni chyba wracają? Tak mi się wydaje, że, że ona tam spotkała tego Seta. Wracam na Doana? A może nie? A może oni, oni się spotkali gdzieś indziej? Kurczę, nie, oni się gdzieś indziej spotkali. Wybaczcie, źle to powiedziałem. Oni się chyba gdzieś indziej spotkali, to, to, to pomyliłem, wybaczcie. Jak wiecie gdzie, piszcie, po prostu mi wyleciały różne rzeczy z głowy, bo dawno to czytałem i no, nie mam teraz czasu na szukanie tych nazw planet, które nie są aż tak bardzo istotne. Wracają na Doana. Czyli lecą na Doana. Yy, uratować generalnie yy, Bane'a. Co jest dosyć pokrętną logiką, dlatego że Zana z jednej strony chce uratować Bane'a, z drugiej strony chce go zabić. Ona właściwie leci tam tylko po to, żeby rzucić mu wyzwanie, tak? E, aczkolwiek wiecie, no to jest jej mistrz, więc ona ma obowiązek i z drugiej strony chce ratować swojego mistrza, e, bo jakby wiecie, ona jest jedyną osobą, która jest uprawniona do tego, żeby go zabić. Pokrętna logika, Sithami rządzi, ale co zrobić? Tak to właśnie jest. No i dobra, wracamy teraz do Bane'a, który jest w więzieniu na Doanie. To jest więzienie, które jest jakby dawno już zamknięte. Dawno zamknięte i znajduje się pod taką ogromną po prostu górą, czy jest wydrążone wewnątrz, wewnątrz takiej wielkiej góry. Ciekawym systemem, że w każdym momencie można włączyć tryb autodestrukcji więzienia i po prostu cała ta góra się zapadnie na, na to więzienie i wszyscy w środku giną, nie? To jest takie bezpieczeństwo, jakby był jakiś, wiecie, wyłom, czy ktoś chciał uciec z więzienia, to wystarczy tylko po prostu jeps i wszyscy pff, koniec, do widzenia i nie ma uciekania, tak? Eee, pokrętna logika, no ale niech będzie. Taka ta rodzina królewska na Doanie sobie taką, taką logikę wymyśliła. E, oczywiście Serra robi to w ogóle wobec króla, tak? W sensie nie, nie informuje go o tym, nie powinna tam się znajdować, nie powinna tak robić, ale ona to wszystko zrobiła, przy pomocy oczywiście Lucji. E, no i, no i trzymają go i Serra go poddaje właściwie takim torturom, można powiedzieć.
Bane'a torturą, gdzie daje mu środek uśmierzający ból i, i pobudzający, a następnie wrzuca mu jakiś tam środek generujący ogromny ból i tak się nim bawi, bo ona jest córką Kaleba i generalnie jest, jest alchemiczką, medyczką, czy jak tam zwał i no, zna się na tym konkretnie. <laughs> Także, także tutaj akurat no Bane powiedzmy, że dostał trochę za swoje. Natomiast w Lucji ruszyło się sumienie, dlatego że Lucja rozpoznała w Bane'ie dawnego Desa, tak? Czyli, czyli gościa, który był jej dowódcą, który, który jej pomagał i, i, i który był dla niej jakimś tam autorytetem. No i Lucja tutaj troszeczkę spierdzieliła sprawę i spierdzieliła sprawę i po prostu uwolniła, uwolniła Bane'a. Yy, uwolniła Bane'a i właściwie, kurczę, już tutaj nie pamiętam jak jest, bo Zannah w tym momencie z, razem z Setem pojawiają się w tym więzieniu na Doanie i próbują odbić Bane'a, ale w tym samym czasie Bane już się uwolnił i Zannah w ogóle trafia na ślad Bane'a i zaczyna podążać jego tropem, po prostu tropem trupów, kolejnych trupów, które gdzieś tam widzi, zmiażdżonych, rozplaskanych na ścianach, wszędzie krew, trupy, wszystko. Eee! Masakra. I, yy... I w końcu nie pamiętam, czy oni się tam chyba przez chwilę się konfrontują i uświadamiają sobie, że yy, uświadamiają so, czy właściwie my jako, jako czytelnik, my, oni są do siebie nastawieni w ten sposób, że każde z nich sprzeniewierzyło się w zasadzie dwóch, dlatego że Bane poszukał sobie nowego ucznia, zanim tak naprawdę stary mu rzucił wyzwanie i, yy, i ponadto poznał tajniki esencji, transferu esencji, dlatego chce żyć wiecznie i nie będzie, wiecie, zasady dwóch kontynuowanej, bo przecież on będzie żył wiecznie. Z drugiej strony Bane uważa, że Zannah się sprzeniewierzyła, dlatego że poszukała sobie już następnego ucznia, a cały czas zwleka z zabiciem mistrza, tak? I czeka, aż po prostu mistrz, mistrz osłabnie i będzie chciała w dwójkę zaatakować swojego mistrza, kiedy ten będzie słaby, a nie będzie w kwiecie wieku i kwiecie siły. E, więc oni są troszeczkę na siebie wściekli. Niemniej jednak uciekają z tego więzienia na Doanie i pokrętną drogą trafiają na Ambrię. Właśnie z, z powrotem trafiają na Ambrię, yy, na której właśnie, wiecie, po raz trzeci, yy, po raz trzeci tam są, yy, Bane właściwie jest tam po raz trzeci, tam właśnie, yy, gdzie był dom Kaleba. I tam odbywa się już faktyczna końcowa konfrontacja pomiędzy Bane'em a Zannah. I nie powiem wam, kto wygra, chociaż no, zakończenie jest takie, że nie mogę nic powiedzieć! Aaaa, nie, zakończenie jest naprawdę świetne i takie, wiecie, nie wiemy, co się tak naprawdę stało. Wiemy tylko jedną rzecz. Łowczyni zostaje nową uczennicą. Tego można być pewnym. Łowczyni zostaje nową uczennicą i ma na imię Darth Cognus. Także ona jest nową uczennicą, ale kto wygrał?
Okej, i to już wszystko w tym filmie. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, pamiętajcie o tym, żeby dać łapę w górę. Jakby się dało więcej tych lajków dać, to wiecie, każdemu dajże z dwa lajki albo dajże z trzy lajki, nie? Ale nie, to była masakra. Nie, no, jak, jak nie dacie dziesięciu, każdy z was nie da dziesięciu lajków pod filmem, to, to jesteście chujami. Nie, jeżeli się podobało, pamiętajcie o ocenie, bo to jest naprawdę bardzo istotne, bardzo mi pomaga i po prostu, wiecie, generuje to, że tak, wy widzicie moje filmy, a nie, że nie widzicie moich filmów przez parę miesięcy, inni widzą moje filmy. Eee... Więc pomaga to wszystkim tak naprawdę. Pamiętajcie też, że przy przycisku subskrypcji jest taki, jak tam macie już subskrypcję u mnie, tam jest taki dzwoneczek. Jak klikniecie tego dzwoneczka, tam jest taka opcja powiadaj mnie o wszystkich filmach użytkownika i tam sobie musicie to zaznaczyć, żeby widzieć moje filmy, bo to jest kurde posrany system. Ponadto tutaj macie latające karty, znaczy one nie będą latać, ale będą tu umieszczone karty do Star Wars The, do mojej serii ze Star Wars The Old Republic. Obczajcie, jeżeli was to interesuje, to uniwersum, oraz vlogi książkowe yy, pozostałe, tak żebyście wszystkie mogli sobie obejrzeć, a zwłaszcza te, o których mówiłem, czyli Droga Zagłady i Zasada Dwóch, yy, no bo to jest taka komplementarna historia do Dynastii Zła. I to już tyle. Zakończyliśmy jak na razie yy, właśnie Star Warsy. Trylogię Bane'a mamy właśnie za sobą. Yy, następny vlog książkowy już na pewno nie będzie ze Star Warsów, bo nic nowego nie czytałem, aczkolwiek sporo mam jeszcze tych książek ze Star Wars, więc coś tam, coś tam się na pewno znajdzie. Tyle, trzymajcie się, do usłyszenia i zobaczenia, bye bye.